Czas na misję. Najlepszy dzień na planie teledysku z widzami, którzy wygrali w konkursie. Adrenalina na drifcie, wielki turniej Cymbergaja i spotkanie z kimś, kogo zapewne dobrze znacie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie do końca i wyczekujcie, bo misja ASAP ma już premierę 17 maja.
Hejka kochani! Zaczynamy nagrania do mojego klipu i zaczynamy je z Frankiem, bo właśnie Franek będzie nam dzisiaj driftował na planie teledysku. Franek ma swoją szkółkę.
Tak jest, mamy szkółkę driftu, która znajduje się właśnie w tym miejscu na drift stacji koło Krakowa. Za mną stoi Supra MK5, którą możecie sobie polatać bokiem pod moim okiem. A wkrótce będzie przepiękna M4 w kolorze fioletowym.
O, to będzie pasować mega do mnie. Zapraszamy kochani, linki macie w opisie, a my co? Zabieramy się za nagrania tego klipu.
Lecimy!
Let's go! Nagramy sobie teraz wstęp piosenki i ja bym chciała, żeby to było tak, że wlatujemy jak atomówki. Nie wiem, czy nam to wyjdzie, ale wy możecie zobaczyć efekt końcowy na teledysku, którego premiera jest już właśnie tego dnia, a jeżeli ten dzień już minął, to link macie w przypiętym komentarzu. Sprawdzajcie.
W tym teledysku wyjątkowo występuję z profesjonalnymi tancerkami Zosią i Natalką. To Zosia przygotowała choreografię tańców, których uczyłyśmy się na próbach.
To może od początku, dobra? I hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Hop, hop, aha. I raz, raz i dwa. I potem tylko robisz hop. No. I dostajesz do przodu, robisz to.
Ale to równocześnie z tymi rękami jeszcze mogę?
Tak. Czyli jest... Czekaj, czekaj. Hop, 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 aha. Nie, nie. Dobrze mówię? Ja nie wiem już. Ja też już nie wiem.
Dobra, to wracamy na plan teledysku.
100% self-love. Ha! Moje życie jest jak misja w życiu sobą. Tak. No dobra. Co się śmiejesz ze mnie? Ja nie jestem gwiazdą. One są tutaj gwiazdami tego tańca, a nie ja. Ja to nie umiem. One po prostu są amazing! <laughs> Kontenciary. Dobra, lecimy. Let's go!
No i tak spędzaliśmy czas na drifcie. Ujęcia wyszły mega mocne, aż nagle pojawił się Kostek z Genzie, z którym zrobiłam sobie foty.
Sana.
Cześć, miło mi. Elo! Cześć, co tam nagrywacie?
Ej, Kostek! Kostek, zrobisz jakiegoś trika na desce?
No?
No to dawaj do odcinka, jakiś content musi być.
A ja nie wiem, czy
No dawaj, stary, dawaj, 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 dawaj!
Ale chłopie, buty, to buty nie są tanie!
Jak te buty rozwalę, to ja będę musiał 3 odcinki nagrywać, żeby sobie je odkupić.
Słuchajcie, kochani, dlaczego nie subskrybujecie tego kanału? Zasubskrybujcie. Naprawdę.
Nikt ciebie do tego nie zmusił.
Ja nikt nie robi.
Jak ci się podoba furka?
No fajna furka, ładny kolor ma. <laughs> Co trzeba powiedzieć?
A Natalka, tobie jak się podoba autko?
No, białe, ładne, pasuje do naszego outfitu.
No właśnie,
pasuje do butów, tak, tak. Tworzymy trochę taki motyw maski w tym klipie teraz, dlatego że właśnie ta piosenka opowiada o tym, żeby być sobą w życiu i nie zakładać maski, tylko właśnie cieszyć się z życia i pokazywać siebie takiego, jakim się jest. Dlatego motyw maski właśnie teraz będzie kręcony. Idę, moi drodzy, zobaczmy, jak to wyjdzie.
Kilka dni później wyłoniłam zwycięzców konkursu do mojej piosenki Meamo. Jeżeli jeszcze jej nie sprawdzaliście, to macie ją tutaj na karcie u góry. I tak zaprosiłam swoich widzów na plan teledysku do Cosmic Games Pub w Krakowie, gdzie spędziliśmy naprawdę niesamowity dzień.
Się stresujesz? Troszeczkę, ale to bardzo mało. Nie stresujcie się, jak masz na imię?
Bartek.
Dobra. A ty przypomnij mi, jak masz na imię?
Emilka.
Emilka, dobra.
Ale masz piękne włosy.
Tak, no to się cieszę. Ola mi robiła właśnie.
O, bardzo ładne.
Też masz ładne. Dziękuję ci, kochana, jesteś bardzo słodka. Oh my god. Jeszcze różowe, mój ulubiony kolor, jak widać. <laughs> Nie no, ja lubię różowy najbardziej. Mega ci dziękuję, cieszę się, że przyjechałaś i cieszę się, że też udało mi się ciebie zaprosić. Bo tutaj Emilka, nasza zwyciężczyni, ale ty również miałaś superancki filmik, więc super. Cieszę się, mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Tak. <laughs> Super, dziękuję bardzo. Zaczynamy turniej Cymbergaja, a oto moi uczestnicy. Chyba na razie, nie? Masakra. Nie wierzę! Co jest? Przegrywam 4, 5, 2 już jest. Dobrze, dobrze, lecimy dalej. Dobrze, dobrze, możemy jeszcze to wygrać. Teraz ja zrobiłam samobója, tak jak Gabi wcześniej przegrałam. Teraz idziemy grać z Bartkiem.
O nie! Weszło! Jest!
Nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę, to jest po prostu 2-0.
Backstage'owy turniej oraz plan teledysku trwa w najlepsze, a ja w tym czasie zapraszam Cię, widzu, na mojego TikToka, bo tam właśnie ruszył nowy konkurs do piosenki Misja ASAP. Szczegóły znajdziesz klikając w link w opisie.
Nie no, fajnie tutaj w tych kulkach, tutaj spoko ujęcia. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Koniecznie oglądajcie mój teledysk. Link macie w przypiętym komentarzu. Aj, co? 3-2!
Chyba ktoś trenował.
Moje widzki, czyli Gaba i Emilka, która przyjechała z osobą towarzyszącą, czyli z Bartkiem, pilnowały całego turnieju. Każdy miał zagrać z każdym, jednakże finalnie turniej rozwiązał się sam, dlatego że była jedna osoba, której zdecydowanie szło po prostu najlepiej i w finalnym rozrachunku i tak już wygrała.
Nasz turniej Cymbergaja wygrywa, czy coś takiego. Proszę o werble.
Wygrywa Bartek! No i to jest dla Bartka. Tak, proszę bardzo, to jest dla Ciebie. Dziękuję. Który jest różowy, bo nie spodziewałam się, że wygra Bartek, ale mam nadzieję, że Ci się spodoba. No i on jest ode mnie. Jeżeli chcesz, to nie wiem, możemy go podpisać na przykład, jak chcesz, albo może być po prostu taki czysty. Gratulacje!
Po zdjęciach z profesjonalnym fotografem, autografach, TikTokach zakończyliśmy dzień na planie teledysku w Cosmic Games Pub i udaliśmy się na wspólny obiad do restauracji na Kazimierzu. Pyszne staropolskie jedzenie i ten piękny stół przygotowany specjalnie dla nas. Był to taki czas, w którym mogłam pogadać jeszcze z widzami oraz ich rodzicami, no i po prostu bliżej ich poznać.
Jesteśmy właśnie w restauracji Jodełkowa na krakowskim Kazimierzu, która ugościła mnie oraz moich widzów, czyli zwycięzców konkursu Me Llamo XANSANA na pysznym obiedzie. Klimatyczne, rustykalne miejsce z pyszną staropolską kuchnią, więc koniecznie wpadajcie, a linki do nich macie w opisie.